Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry kochani, wtorek, wtoreczek, wtorunio i nasz piękny, żelazny poranek, piękny, bo dzisiaj robimy piękne nogi, ale bez niczego, wystarczy nam mata albo dywan i nasze nogi, bo one dzisiaj zrobią kawał dobrej roboty, poćwiczymy nad udami, nad pośladkami, nad płytkami. stopy popracują, będzie po prostu pięknie, mam nadzieję, że jesteście gotowi. Przywitam się z Wami, bo widzę, że nas już gromada. Moja mama, cześć, cześć. Mama, szykuj się. To będą ćwiczenia, które na pewno polubisz, ale koniecznie mi napisz po ćwiczeniach, czy miałam rację. Proszę o wszystkie tutaj Wasze komentarze i meldunki. Czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba. No wiecie, bo w tym, wtedy wiemy, w którą stronę mamy lecieć dalej. A codziennie, każdego dnia lecimy dalej, wyżej, mocniej, tak żeby nam było jak najprzyjemniej. Bo my lubimy w tym naszym życiu, w tych naszych spotkaniach przyjemności, przyjemności. Przyjemności. Wow! Sylwia, dzień dobry, cześć Monika, cześć Grażynka. Grażynka dopiero wieczorem, będę spokojnie czekać, ale wieczorem jeszcze mamy, wiecie, jedno spotkanie o 19.30. E, Monika, dzień dobry, Ada, Basia, Małgosia, Wiesia, dzień dobry wszystkim. Ilonka, dzień dobry, Małgosia, Bążur, Aga, bonjour, bonjour. I znowu razem pisze Lila, cześć, i tak jest najlepiej. Marta, dzień dobry, już jestem po wyzwaniu, pisze Sylwia, więc będzie moc, bardzo dobrze. Mamy bonjour, mamy bonjour. Dziorno od Basi, fantastycznie. Dzień dobry Monika, dzień dobry Madziu, dzień dobry Kasiu. Ok, let's go, no to zaczynamy. Jesteśmy na macie, damy, damy. radę dzisiaj, ćwiczeniamy spokojnie, spokojnie. Ech, łączymy nogi, stajemy na delikatnie zgiętych nogach i zaczynamy odstawiać jedną nogę do boku i drugą. I chcę przy tym, żeby nogi cały czas pozostały w jednym zgięciu, żebyśmy już teraz w naszej rozgrzewce czuli, jak fajnie angażujemy... Do pracy nogi, pośladki. Wiecie, możemy dodać ramiona, bo to będzie takie dopełnienie naszego ruchu. Bach! Bach! I z każdym naszym wystawieniem nogi do boku, bioderka, niech pójdą niżej, niżej, niżej. Ma być ogień, ma być ogień. I wiecie, wy sami macie to tak zrobić, żeby uda zaczęły piec. Ja zrobię co w mojej mocy, żeby tak było. I jeszcze osiem. Siedem. Sześć. Pięć. cztery, Trzy, dwa. Jeden. Zostajemy niziutko, niziutko na nogach. I teraz ręce na biodra. Noga przód i tył. Przód. Z takim fajnym, mocnym wydłużaniem nogi. Przód i tył. I bach. I bach. I sześć. Pięć, cztery. Dwa. Zostaw nogę z tyłu i puls. Unosimy. Sam pośladek. Niech teraz popracuje. Poparzy. Sześć. Pięć. Cztery. Trzy. Dwa. Jeden. Noga wraca do centrum, i tak to samo. Druga. Przód i tył. Przód i tył. I mocne wyciągnięcie palców. Przód i tył. Uda. To lubią. Pośladki to lubią. Jeszcze sześć. Pięć. 4, 3, 2, 1, tył i puls, puls, puls. Delikatnie zgięte kolano nogi podstawnej, niech pracuje. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wow! Prostujemy nogi. Stajemy teraz z boku maty, tak żeby można było poruszać się. Zginamy jeszcze raz, niemal lekko, i idziemy do boku. Do boku. Tak ogarniamy całą matę, żeby przynajmniej zrobić dwa kroki w jedną i w drugą. I za każdym razem, kiedy idziemy, ja chcę znowu, żeby bioderka były nisko. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Zatrzymujemy się i puls, puls, puls. Jeszcze trzy, dwa, jeden, wyprostuj nogi, spięcie na palce. Cztery, trzy, wypchnięcie pośladków. Dwa. Jeden, schodzimy nisko i maszerujemy do boku. Raz, dwa, zostajemy i puls, puls, puls. Jeszcze chwilę, nisko biodra. Trzy, dwa, jeden, podnosimy się i wspięcia na palce. Wow, jak najmocniej, niech stopy też popracują. Trzy, dwa, jeden, niziutko i maszerujemy. Trzy, cztery, jeszcze raz, raz, dwa i wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Wow! Stajemy w szerokim rozkroku, palce na zewnątrz, ręce na biodrach, schodzimy biodrami nisko, Plie. unosimy prawą piętę i z taką uniesioną prawą piętą sam puls, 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 kolana na zewnątrz, plecy wyprostowane, jak baletnicy, niziutko, niziutko. Nasze uda, pośladki będą piękne. One już są piękne, ale co się będzie działo po tym treningu? Kochani, kochani, wszystko przed nami. Trzy, dwa, jeden. opuść piętę, podnosimy drugą i puls, puls. Im niżej biodra, tym będzie fajniejsza zadyszka. Tak jak słyszycie, już u mnie właśnie taka jest. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden opuść piętę i ostatnie osiem pulsów, siedem, ale już takich wiecie, najgłębszych jak potrafimy, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, pomalutku do góry, do góry, do góry, prostujemy nogi, palce pięty, palce pięty, wersja początkująca, wystawiamy nogi do przodu, taki marsz, Wersja zaawansowana, musiałam to dzisiaj zrobić. Kochani, parzące stópki! Lecimy parzącymi stópkami na palcach. Mm -hmm. To nie piętna. Niech się trzęsie. Szejki, szejki, szejki. Jeszcze troszeczkę. Wow! Tak jest! Ma być energetycznie. To nasz wtorek, to nasze naładowanie energią na cały dzień. I wow! Dobra. Jak się macie? Dobrze, skaczecie ze mną. <laughs> Rozgrzewka z rada jak śmietana. Schodzimy prawie do parteru. Najpierw klęk podparty. Aha, dobra, pępek do kręgosłupa, żeby lędźwie były zdrowe. I teraz tak, prostujemy lewą nogę i unosimy, tak żeby poczuć pośladek. I przenosimy w jedną stronę łukiem i w drugą. I w jedną. I w drugą. Takie zataczamy stopą takie półokręgi. Mhm. I jedna. I druga. I jeszcze raz. Hop. I hop. Wróć do centrum. Zegnij nogę. I sam puls. Sam puls. Unosimy udo, tak żeby poczuć moc w pośladku. Osiem. Siedem. Jest moc, mam nadzieję. Sześć. I pięć. 4, super. 3 i 2 i 1. Nogę teraz nie odstawiamy, ale doklejamy do kolana. Otwieramy biotro, prostujemy nogę, zginamy i opuszczamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. To są najlepsze ćwiczenia na pośladki. Nie oszukujmy się, kochani. A jeszcze to piękne wyciągnięcie nogi, jak ją wydłuż, jak doda gracji. Ostatnie dwa powtórzenia. Hop. I jeszcze raz. I co, kochani? Teraz się cieszymy, że mamy tylko dwie nogi, co? Bo jeszcze tylko jedna seria została. Prostujemy prawą nogę, unosimy tak, żeby poczuć pośladek, ale nie zapadamy się w lędźwiach i zaczynamy robić takie półokręgi, przenosząc nogę w jedną i w drugą stronę. Staramy się przy tym unieruchomić jak najbardziej nasz tułów, biodro. I jedna, i druga. Wydech, wydech. Wydać. taki mocny, taki wyciągnięty ten ruch, wyciągnięta ta noga. Trzy i dwa i jeden. Noga zgięta w kolanie i puls, puls, taki świadomy puls, tak żeby czuć ten pośladek. I nie opuszczamy nogi za bardzo, żeby pośladek był cały czas w napięciu. Wtedy będzie prawdziwy ogień, a my nie lubimy ognia, niby. ma być prawdziwy. Jeszcze chwila. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz tak. No do boku, wyprost, zgięcie, opuszczamy. Raz, to samo co na drugą stronę. Trzy, na tą pierwszą właściwie, to jest nasza druga. Trzy, aha, jeszcze chwila. Wow, jak po ślady. Aha. Wiem, jak moje dokładnie tak samo. Ostatnie dwa powtórzenia. Do boku, wyprost nogi, zginamy, opuszczamy. Do boku, wyprost nogi, zginamy, opuszczamy i siadamy na piętach. Wow, ale się fajne rzeczy u nas dzieją. Dobra, przechodzimy, zmieniamy pozycję, podpieramy się na przedramionach, łączymy ze sobą palce stóp, kolana do klatki piersiowej i zaczynamy prostować jedną i drugą nogę. I jedną. I drugą. Pamiętajcie, co się dzieje z klatką piersiową. Ona w tym ćwiczeniu ma być otwarta, uwypuklona, nie ma żadnych zapaści. My mamy poczuć power, poczuć moc, otwartość do świata, do dzisiejszego dnia, który nas czeka. I uwaga, teraz obie nogi razem. I wydech. I sześć. Mhm. Pięć. Super. Cztery. Fantastycznie. Trzy. Dwa. I jeden zostajemy na podparciu na przedramiona. I teraz tak, opuszczamy lewą nogę, prawa zostaje u góry i teraz takim wiatrakiem zmieniamy ułożenie nóg. Czyli jedna idzie na dół, prawa na dół, lewa do góry i bach, i zmiana. I też niech to będzie taki świadomy ruch, mocne wydłużenie nóg, fajne otwarcie bioder i w ogóle praca biodrami, żeby je uelastycznić. I co, wiosujemy, kochani? Wiatrakujemy właściwie. Jedna noga i bach druga. Jeszcze chwila. Dajemy z siebie wszystko. To jest nasz czas, to jest nasz taki kwadransik, czasami wydłużony. Najczęściej wydłużony. Chyba nigdy nam się nie udało zamknąć w kwadransiku. Ale przecież my to lubimy. Jej. Ostatni raz. Hop. Dobra, fantastycznie. Zegnij nogi. Położymy plecy, ręce wzdłuż tułowia, z wydechem unosimy biodra. I teraz prostujemy lewą nogę. Ok, możemy zostać w tej pozycji, możemy mieć obie nogi opuszczone, jeśli jest za trudno, bo chcę, żebyśmy teraz robili wznosy bioder. Jeśli ta noga jest wyprostowana u góry, ćwiczenie jest trudniejsze, ale możemy robić. To jest też fantastyczne ćwiczenie na obu stopach i po prostu podnoszenie bioder ze spięciem pośladków na górze. Ale dla osób hard, które potrzebują więcej krwi. Robimy z podniesioną nogą. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz opuszczamy nogę i unosimy. I tylko trzy, i dwa i jeden. To samo robimy z opuszczonym biodrem. Dobra, trzymamy cały czas biodra na górze. Albo wiosłujemy na dwóch nogach i wznos. Wznos. Stopa kieruje nas do sufitu, jak ktoś by za nią ciągnął. Poślad, ja wiem, co się tam dzieje. Same przyjemności. Jeszcze tylko siedem. Sześć. Pięć. Co to dla nas? Cztery. Trzy. Dwa. Jeden. I wyprost opuszczamy i podnosimy. Wdech i wydech. Wdech. I wydech, wdech, i wydech, zegnij nogę i takim rolującym ruchem opuszczamy. Jej, mamy to, ale jeszcze nie całe ćwiczenie. Nie, nie, nie. Nie tędy droga. Kładziemy się na boku, podpieramy się o głowę, będziemy podnosić nogę do góry i. Opuszczamy. Podeprzyj się przed brzuchem, żeby utrzymywać równowagę, żeby gór, góra tułowia była unieruchomiona i wydech. I takie mocne wyciągnięcie i wydłużenie nóg. Raz, dwa, wydech. Mhm. Wydech. Też fantastyczne ćwiczenie dla otwarcia biodra. Zostaw nogę na dole. I teraz zaczniemy szurać otwierając kolano i teraz zamknięcie kolana i otwarcie. Taka wiecie, prawie pozycja drzewa. Piękne ćwiczenie na biodra. Zostaw opuszczoną nogę i wyprost. Wróć i otwórz biodro. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Czuję się, jak Wasze nogi pięknieją. Bo ja właśnie tak zaczęłam teraz czuć. Że właśnie, co to się będzie działo we wtorek z tymi nogami? Jak one takie piękne będą. No nic, będzie trzeba się po prostu do nich mocniej uśmiechać. Jej, o to chodzi. Dobra, ostatnie powtórzenie. Aha, i teraz będziemy wszystko łączyć, czyli robimy tak. Otwieramy nogę, szorujemy, zamykamy kolano, wyprost, zgięcie, Bach i Bach. Mamy to? Próbujemy. Wzdos. Mhm. Szurnięcie. Dół. Wykop. Zgięcie. Do góry kolano i wyprost. Góra. Aha, będziemy robić, dopóki się nie nauczymy wszyscy. Mamy czas. Spokojnie, kochani. Aż, nikt się dam się aż tak nie spieszy. Góra. Opuszczamy. szuramy, Zamykamy kolano. Wyprost, zgięcie. Góra kolano i bach. Jej! No to co zostało nam? Przejście na drugą stronę. Widzicie, to było takie, takie przejście z, ba z bardzo taką mocną pracą brzucha. Podpieramy się na drugim ramieniu i wiosłujemy. Na razie noga do góry. Niech ta noga będzie wydłużona. Niech ona chce się tak wyrwać z tego biodra. Taka doprostowana, dociągnięta stópka. I jeszcze chwila. Mhm. Ok. Pracujemy. Trzy i dwa i jeden. Szorujemy nogą. I teraz samo kolano. Dół i górę. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Super. Jak Wam jest, kochani? Mam nadzieję, że jest wyśmienicie. Że jest przyjemnie, soczyście i oczywiście z uśmiechami. Proszę się do mnie uśmiechać, bo tak lubimy najbardziej. Dwa i jeden. Dobra, teraz zostaw kolano przed sobą. Wyprost. Zgięcie i otwieramy. Mhm. Nauczymy się tych poszczególnych ruchów, żeby na zakończenie móc zrobić nasze kombo. Mhm. Fajnie. Jej! Jeszcze chwila. Mhm. Ostatnie powtórzenie. I teraz sprostujemy. I pamiętacie? Góra, opuszczamy. Szurnięcie, opuść kolano, szurnięcie. Bardzo ładnie to nazywam. Muszę wymyślić jakieś inne słowo. To chyba tak nie do końca pasuje. Przejechanie paluszkiem po łydce. Opuszczamy kolano, prostujemy nogę, zginamy, otwieramy kolano i znowu szorujemy po łydce. I bach, bach, aha. No, i co, kochani, mamy to? Czy jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę coś tak czuję? Góra, dół, połydeczce, opuszczamy. Bach, bach, bach i bach. Dobra, ostatnie dwa powtórzenia. Damy radę, zrobimy to razem do końca. Jo! Ostatnie, góra, wyciągnięcie. No i teraz niech to będzie takie najpiękniejsze powtórzenie. Hop, hop, hop. Hop i juhu! Połóżcie się jeszcze na chwilkę na brzuchu. Podeprzyjcie o ramiona, wydłużcie szyję, złączcie ze sobą pięty, stopy, e, stopy flex i samo podnoszenie ud, odrywanie od maty. Tego nie może zabraknąć. Jeśli chodzi o wzmacnianie pośladów, to tak na zakończenie, na takie dopieczenie naszych właśnie pośladków, to zróbmy jeszcze osiem, siedem, sześć, 5, 4, 3, 2, 1. Opuszczamy. Odpychamy się od dłoni. I takie fajne, przyjemne rozciąganie. Prawa noga do przodu. Biodro otwarte. Biodra też do przodu. Wyciągamy się. Opieramy o palce dłoni. Aha. Dobrze, dobrze, dobrze. Mhm, jeszcze chwilka. Teraz przynosimy tylną nogę do przodu. Zakładamy. Za kolano, jesteśmy w takim fajnym precelku, e, prawą ręką chwytamy za lewe kolano i delikatny skręt i fajne tu rozciąganie naszego pośladka. I na kręgosłupa też przyjemnie popracujemy. Jej! Super! Dobra, wracamy nogą do tyłu, do naszej syrenki i zmieniamy nogę. Lewe kolano do przodu, prawa noga wydłużona, w tył biodro skierowane, prawe do przodu i w dół, tak żeby starało się dotknąć pięty lewej nogi. Wydłużamy się, chwilkę zostajemy w pozycji, oddychamy, to co najważniejsze, i przenosimy tylną nogę do przodu, zakładamy za udo i przytulamy się do prawego kolana. Lewą ręką i skręcamy się w stronę prawej dłoni, prawego barku, który jest za nami. Chwilkę jeszcze wytrwamy w pozycji. Okej, okay, okej. Okay. Dobra, wracamy do siadu. Lewą nogę zakładamy na prawą, odwodzimy od siebie kolano i czujemy przyjemności rozciągania. Możemy troszkę unieść biodra żeby jeszcze mocniej to poczuć. Super. Druga noga, prawa kostka, na lewe kolano, klatka do przodu, kolano od siebie odwodzimy, unosimy biodra dla chętnych, kolana w dół. I opuszczamy, wow, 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 no to teraz, kochani, możemy to powiedzieć albo nawet krzyknąć, że mamy to, wow, e, żelazny poranek, to już nasz numer 67, właśnie zakończyliśmy, mam nadzieję, że nogi czują się wspaniale, doskonale, a Wy dzięki temu tak samo. Kochani, jak się macie? Napiszcie mi e, o dzisiejszych ćwiczeniach. Czy lubicie w ogóle ćwiczyć nogi? A ja jak nogi, to którą partię? Czy to są UDA, czy to są pośladki, czy to są łydki? Bo wiecie, my nogi musimy traktować tak e, całościowo żeby niczego nie przeoczyć, i właśnie w dzisiejszym treningu, no to było i trochę wzmacniania, i rozciągania, i, i pilatesu, i fitnessu, także działy się same, same przyjemności, czyli to, co lubimy najbardziej. Dzięki, słoneczka, za poranek, za to, że tak wcześnie zrywa się z łóżek, żeby poćwiczyć, żeby dbać o swoją kondycję, o swoją super energię. Teraz, dzisiaj się widzimy jeszcze o 19.30 na Decathlon Go. A kolejny żelazny poranek jest w piątek. W czwartek jeszcze na YouTubie będzie nas czekała super premiera. Też to zamieszczę jutro, w środę. Więc my się tutaj nie nudzimy, my działamy! Z rozpędu idziemy cały czas i się nie chcemy w ogóle zatrzymywać. E, Moniczka, dzięki Ola, bardzo zawsze ekstra. Woo! Ale fajnie, bardzo mi miło. Marcie też się podobało. Nie Lubię nogi, i nie lubię przednich mięśni uda, no, bo przednie mięśnie uda to, to, są, to są bardzo duże mięśnie i no tutaj wzmacnianie i rozciąganie, i rozciąganie, i rozciąganie, bo one też potrafią tutaj się spiąć, jakieś, powodować jakieś takie nieprzyjemne dolegliwości, bóle, no, ale o to też dbamy, o to też dbamy. Sylwia, jej super ćwiczenia i śnieżynki, no zima jest na całego, myślę, że, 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 że no wszędzie, ale fajnie, no, taka powinna być zima, prawda? Trochę zimno czuję i nogi, i pośladki, pisze Wiesia. Super! Fajny początek dnia, miłego dnia, do zobaczenia wieczorem. Jasne, do zobaczenia wieczorem, no dzisiaj, dzisiejszy dzień to będzie taki mocny wtoreczek w Toruniu, nasz kochany, ale fajna jest rozgrzewka, więc teraz wiecie, e, obowiązki, wszystko robimy, żeby na 19.30 się wyrobić i sobie spokojnie rozłożyć matę i znowu się spotkać i pouśmiechać do siebie i poćwiczyć. Mega, uwielbiam ćwiczyć szczególnie tru, e, czwórki, e, pisze Mazia, w super. Aldonka, miłego dnia, bardzo fajne, jak zawsze kto ćwiczy w grup, Dobrego dnia. Okej, okay. dziękuję bardzo za, yy, za liczną obecność. Do zobaczenia na kolejnych spotkaniach. A ja idę, jeść jest, jest śniadanko, bo już jestem troszeczkę głodna. Buziaki. Mua, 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 mua. mua, Jeszcze Małgosia poślad płonie, bo przed wyzwaniem zrobiłam zestaw 10 minut na pośladki. Aj, no to faktycznie, Oleńko był ogień i forca, forca, siła, moc. Jest, o to chodzi. Moja mama pisze, że było cudownie, zrobiłam prawie wszystko ze wskazaniem na wszystko. Ekstra. Dobrze, że nie wskazanie na prawie bo to by mi się tak bardzo nie podobało. Super, bardzo się cieszę, to już mam dzień zrobiony, jestem taka szczęśliwa i taka happy, że łuuu, buziaki kochani, mła, mła, mła.